Witajcie moi drodzy, z tej strony Kaczmar.
I Magot.
W dzisiejszym odcinku mamy dla Was recenzję gry
Orleans.
Orleans. Okej.
Coś takiego.
Prawie. Więc tak, jest to gra planszowa, którą dostaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Baldar, za co bardzo dziękujemy. Tradycyjnie jest jeden filmik z dwóch poświęconych tej grze. W kolejnym filmiku możecie zobaczyć wideoinstrukcję, jak się w tę grę gra. Link do wideoinstrukcji zamieścimy w opisie filmu. Więc tak, tradycyjnie zaczynamy od informacji pudełkowych,
Które mamy do góry nogami.
ale sobie poradzimy.
Mhm.
Od 2 do 4 graczy. Moim zdaniem się bardzo dobrze skaluje ta gra.
Mhm.
Naprawdę gra się tak samo dobrze, tak samo sprawnie w każdą... Znaczy na sprawnie, w sensie wiadomo jak to jest, ale generalnie naprawdę się bardzo dobrze skaluje.
Mam do tego delikatne zastrzeżenie, ale jako tako generalnie uważam, że tak, skaluje się dobrze.
90 minut, no jak w tych 4 graczy to tak trochę powyżej 2 godzin.
Troszkę dłużej, no.
Ale nie jakoś...
Ale tak, no to i oscyluje gdzieś wokół tych 90, ale wydaje mi się, że poniżej 90, nawet na tych dwóch graczy to ciężko byłoby zejść.
Nie, poniżej to ciężko.
No.
12 plus to myślę, że okej. Nawet bardzo.
Ty tu jesteś ekspertem od tego, jakie dziecko może grać w jaką grę.
No w to jeszcze bym nie zagrał z Zośką, ale już z Basi siostrze.
Ale z Leonem tak.
<laughs> Ale z Leonem tak. Ale z siostrzeńcem Basi, który ma 12 lat, myślę, że na spokojnie. Kwestia, wiadomo, cierpliwości do nauczenia zasad, do myślenia nad strategiami, taktykami i tak dalej. Ale tak poza tym to wszystko ok. Wykonanie. I tutaj myślę się na chwilę zatrzymamy.
Nie, a nad czym chcesz się zatrzymać? Mi się podoba.
Nie, ogólnie gra mi się podoba. Jest, znaczy powiem tak, jest to ten rodzaj grafiki, ilustracji, kreski, nazwijmy to, który mi osobiście może jakoś nieszczególnie leży, bo nie buduje dla mnie klimatu, nie kojarzy mi się z niczym szczególnym, ale mówię, to może być moja osobista sprawa. To jak ta gra wygląda możecie zobaczyć na zdjęciach, czy w internecie nawet, więc to jakby sami sobie ocenicie. Ogólnie moim zdaniem wykonanie jest solidne, dużo fajnej tektury, drewna trochę. Naprawdę spoko to wygląda, tylko mamy chyba zastrzeżenia co do polskiego wydania tej gry.
To znaczy jeszcze odnośnie tego, co powiedziałeś, że to nie ma dla ciebie klimatu. Właśnie ja się trochę zastanawiałem nad tym wykonaniem, bo te kolory są takie troszkę jakby wyblakłe, to wszystko nie jest jakieś takie bardzo urzekające, nie jest to taki miód na oczy, ta cała grafika, to wykonanie, ale jeśli chodzi o klimat, to jak dla mnie to wykonanie ma klimat, ponieważ ja jak się temu przyglądam wszystkiemu, czy tej mapie, czy tym rysunkom tutaj reprezentującym tamte doki, zamek, ten cech rzemieślniczy, to wszystko, co tutaj mamy na tych planszach, czy nawet chociażby to, co jest na pudełku, to mi się bardzo kojarzy, to jest właśnie taki bardzo retro styl, gdzieś, ja tam specem od sztuki architektury to nie jestem, ale tak jak na to patrzę, to gdzieś widzę sztukę, jakiś taki okres romański, jakieś wczesne średniowiecze, to co bym sobie wyobrażał widzieć gdzieś jakieś malowidła na ścianach zamków czy kościołów z tamtego okresu, gdzie i proporcje były takie zachwiane, ci ludzie wyglądali trochę jak takie ogórko kartofle.
Dokładnie. No tak.
To wszystko było takie jeszcze trochę kulejące, to nie było takie fotorealistyczne, jak później zaczęto malować, jak ci tam wielcy malarze malowali. To było takie trochę kulejące, trochę koślawe, trochę krzywe i to takie tutaj jest i uważam, że dzięki temu klimat jak najbardziej jest zachowany właśnie takiego rozwoju kupiectwa właśnie gdzieś w tamtym okresie. Dla mnie jest to jak najbardziej okej.
No w sumie przekonałeś mnie, no okej, dobra, z tym się mogę zgodzić, że faktycznie to trochę się do tego, no ewidentnie się do tego odnosi i faktycznie, no w tym wymiarze, w tym sensie to jakby czuć.
I plus jest taki, że jak na takiego suchara, jakim to jest, to jest wybitny suchar, to sprawia, że skupiasz się na tej suchości tego euro, na tym samym planowaniu, przypisywaniu tych roboli, gdzieś tam tutaj zbieraniu czegoś i to nie odciąga twojej uwagi właśnie od tej suchości.
To jest wybitny suchar.
To wykonanie jest jakie jest i ono nie absorbuje twojej uwagi, możesz się skupić na wysuszaniu swoich szarych komórek nad tym euro.
Więc tak, no natomiast mamy drobne zastrzeżenia co do polskiego wydania niestety, bo jest parę takich, jakby to powiedzieć, błędów, wpadek, niedopatrzeń.
Niedopatrzeń.
No na przykład chociażby mamy te kafelki klepsydr, które to są takie zdarzenia, które są rozpatrywane w szóstej fazie każdej rundy. No i niby jeden z nich ma jaśniejszy rewers i ten ma być na wierzchu podczas przygotowania do gry. Nie ma żadnego jaśniejszego, po prostu musimy znaleźć ten z pielgrzymką. Jakby nie jest to duży błąd, bo to jest łatwo, mówię, no to jest kwestia tego, że musimy znaleźć po prostu kafelek z pielgrzymką i go umieścić faktycznie na wierzchu. Mamy takie trzy, więc jeden z nich dajemy na wierzch. Spoko, naprawione. Ale jest coś takiego.
Mamy kafelki pomocy. Dosyć pomocne. Z jednej strony mamy cały przebieg rundy, z drugiej strony mamy przelicznik, za co się dostaje ile punktów zwycięstwa. No i teraz graczy może być 4, a te kafelki są 2.
No, niby drobiazg, ale no fajnie by było jednak, gdyby każdy miał swoje.
Tak.
Kolejna rzecz, no też to jest taki niuansik, mamy tutaj, o, pozwolę sobie to, sorry Groot, już, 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 Groot rezurekcja, o, bach. Mamy planszy graczy, gdzie tutaj rozstawiamy swoich roboli, a z drugiej strony mamy planszę do, tam, jak to się nazywało?
Ta plansza się nazywa i tutaj muszę sięgnąć do instrukcji, najmocniej przepraszam, ale nie mogę zapamiętać nazwy tej plansza darczyńców miasta.
O właśnie, no nie jest taka prosta, więc darujcie, że zapomnieliśmy. Plansza darczyńców miasta. I teraz jest tak. Mamy 4 plansze graczy, każda z nich tam ma tę planszę darczyńców miasta z tyłu, plus mamy dodatkową jedną planszę darczyńców miasta na wypadek, gdyby graczy było 4. No i teraz paradoks polega na tym, że ta jedna dodatkowa nie ma symboli tych typów,
Tych poddanych.
tych poddanych, tak, przepraszam, tych poddanych, których trzeba tam umieszczać, a te, których będziemy używać i które nie będą widoczne, jak będzie 4 graczy, to one to mają. To jest niby drobiazg, ale tu trzeba już polegać tylko na kolorach, co jak ktoś ma problem z kolorami, no to oczywiście teraz jest pytanie, czy z tymi kolorami masz problemy.
Znaczy nie, powiem szczerze tak, żeby było sprawiedliwie, to akurat tutaj tych problemów nie miałem, że jakby jak spojrzałem, to widziałem, o co chodzi, do jakiego koloru, to jaki kolor poddanego, jakiego poddanego trzeba gdzie położyć. Więc to nie jest duży problem, ale to jest.
To są takie drobiażdżki, plus dodatkowo to, że od razu z tym wydaniem do instrukcji przychodzi mała naklejko errata, <laughs> ponieważ się okazało, że w jednym miejscu jest tam jakiś błędny opis, więc od razu do instrukcji dostajemy taką naklejkę, którą trzeba wkleić w odpowiednie miejsce do instrukcji.
Naklejka.
I ja miałem pewne obawy, ponieważ to trzeba nakleić akurat na zgięciu.
Na zgięciu.
No, mamy to akurat tutaj. No ale Kaczmar stwierdził, że otwierał, trochę zamykał, otwierał, zamykał i faktycznie no jakoś tam się to trzyma.
No więc mówię,
Ale nadal to jest no,
to są takie drobne potknięcia, tych potknięć jest tak kilka i tak się po prostu zastanawiamy, że coś tu nie zagrało, więc mówię, one nie wpływają na rozgrywkę, nic tam nie psują.
parę takich drobiażdżków, które, tak jak Kaczmar powiedział, nie wpływają na rozgrywkę, ale gdzieś tak, no, taki delikatny cień rzucają na to, na ocenę tego wykonania i przygotowania tej gry.
Tak. Natomiast sama rozgrywka. Ja w ogóle zauważyłem, że my już tak tyle tych Eurasów i Eurosucharów mamy rozegranych, że my już mniej rozgrywek tak naprawdę chyba musimy poświęcić na każdą grę, żeby ją wyczuć i wyczaić, o co w niej chodzi, jakie są jej mocne i słabe strony. W te na przykład nie graliśmy w ogóle.
Mhm.
I przeczytaliśmy instrukcję.
Tak, rozłożyliśmy wszystko na planszy, przeczytaliśmy instrukcję, stwierdziliśmy, aha, to będzie tak i tak, ponieważ jesteśmy już tak doświadczeni, jesteśmy tak mądrzy, jesteśmy tak niesamowici, że to jest pierwsza recenzja w historii Geek Factor, kiedy nie graliśmy w grę.
<laughs> Dla szpanu.
Dobra, nie, jeśli chodzi o rozgrywkę, co sądzisz? Bo ja jestem zachwycony.
Nie, mi się bardzo podoba to, co gdzieś tam Radek mówił, jak graliśmy ostatnio, że to jest taki abstrakcyjny suchar, bo tutaj nie wszystkie rzeczy, które się robi, tak jakby mają jakieś przełożenie na rzeczywistość. Ale tak z drugiej strony, no bo on tu chyba, jeśli dobrze pamiętam teraz, popraw mnie, jeśli się mylę, to nawiązał w tym kontekście do tego, że ma się tego ludzika, co jest w ogóle też zabawne, bo mamy taki pionek tego swojego kupca, który jest taki ogromny, tak na tle innych rzeczy, jest taki przerośnięty. No nieważne. I tak sobie tutaj mamy mapę, jakieś miasto, łazimy sobie tym ludkiem i po drodze zbieramy jakieś tam towary. I tak się zastanawialiśmy, no taki trochę, kurde, taki motyw jak z jakiejś zręcznościówki, nie? Kojarzycie, Mario jakiś coś, że biegnie, wbiega na coś i to zbiera. I tutaj jest trochę na tej zasadzie, że wbiegamy na wino albo na ser i je zbieramy. No ale z drugiej strony, jakby się nad tym zastanowić, no to kupiec jako szef tego biznesu podróżuje po kraju, no i to zbieranie może jest jakąś taką reprezentacją tego, że on to kupuje. Okej, może można by było zrobić tak, że nie zbieramy tego, ale musimy coś za to zapłacić, a potem dostajemy jakąś tam wielokrotność.
O.
Może to byłoby bardziej realistyczne, ale ogólnie z tym nie miałem problemu i mi się ta rozgrywka bardzo podoba. To łażenie tutaj, to stawianie tych faktorii, ten worker placement, który ma odrobinę losowości, ale to nie jest taka zła losowość. To jest losowość, która trochę uatrakcyjnia, ponieważ mamy coś takiego, że mamy zbiór swoich roboli, wrzucamy do takich fajnych woreczków kolorowych.
Nie, nie.
Powinny być jakoś oznaczone dla takich jak Kaczmar. No i tyle, ile możemy takich poddanych wylosować, żeby przypisać ich do zadań, no to tyle losujemy. No i nie wiadomo za każdym razem, co wybierzemy. I to mi się bardzo podoba, bo z jednej strony, jeśli ma się jakąś określoną strategię, to to losowanie nie zaburza tej strategii, można ją konsekwentnie realizować, mając takie losowanie, ale z drugiej strony sprawia, że gra jest bardziej wymagająca dla szarych komórek, ponieważ trzeba się szybko dopasowywać do zmieniającej się sytuacji, czyli tego, co wylosujemy, żeby tę długofalową strategię realizować.
Tak.
I to jest super. Moja szara masa jest po grze w to naprawdę usatysfakcjonowana.
Dokładnie tak. I to jest takie novum, że tak powiem, ja się jeszcze z czymś takim nie spotkałem, że właśnie mamy ileś tam robotników i ich dociągamy skądś tam i nie wiadomo, jacy to będą i jakie akcje dzięki temu będziemy mogli tak w pełni, że tak powiem, wykonać. Ale jest, tak jak Magot powiedział, dużo rzeczy dookoła, które pozwalają nam mimo wszystko trzymać się jakiejś tam naszej strategii. Między innymi jest coś takiego na przykład, że na tej planszy gracza nie musimy za każdym razem jakby wykańczać wykonywania akcji, tak? Możemy położyć 2 z 3 wymaganych, żeby akcję wykonać. Więc wiedząc o tym, że już mamy naprawdę dużo robotników, więc ciężko nam będzie przewidzieć, co z tego worka wyciągniemy, Dlatego na przykład możemy sobie tak poplanować, żeby sobie pozostawiać dużo niedokończonych akcji, nazwijmy to, no żeby prawie wszystkich wyciągnąć z worka. I tak i tego typu rzeczy sprawiają, że właśnie, że ciągle planujemy, ciągle myślimy, a ta taka losowość ciągnięcia tych poddanych z worka to po prostu tak dodaje takiego smaczku i dodaje trochę napięcia. Tak samo bardzo mi się podobają te wydarzenia, które w fazie pierwszej odkrywamy i zobaczymy, co się wydarzy w fazie szóstej po wykonaniu naszych akcji.
Mhm.
Bardzo mi się to podoba, bo to też modyfikuje nieco strategię, bo widzę, o kurde, jeżeli teraz przekroczę ten próg, to dostanę za to coś tam lepszego, więc okej, to może jednak teraz nie zrobię tej akcji, jednak zrobię tą akcję.
Albo muszę zrobić coś, żeby uchronić się przed jakimś negatywnym zdarzeniem.
Tak, też takie tam są. Bardzo mi się podoba ten mechanizm tych ulepszeń, co trochę się kojarzy z grą Scythe, że właśnie tutaj sobie ułatwiamy wykonywanie tych akcji, zakrywając sobie te niektóre pola, aczkolwiek Orlean był przed Scythe, więc jakby to tutaj jest to pierwsze niby, aczkolwiek może to jeszcze było w jakichś innych grach, o których nie wiemy.
Mhm.
Więc nie, naprawdę tutaj dużo, dużo dobrego dla fanów Eurosucharów. Wszystko to, co lubimy w Eurosucharach, to tutaj dostajemy i to w bardzo, ale to w bardzo dobrym wydaniu.
To jest tak suche, że mimo, że to tu tylko leży i w to nie gramy, to mi się chce pić i właśnie żałuję, że nie mam szklanki z wodą pod ręką.
Dokładnie.
Ja tylko jeszcze się odniosę do tego, co powiedziałem na początku, że tam mam delikatne zastrzeżenie co do skalowalności, bo to jest tylko bardzo, ale to bardzo moja subiektywna opinia i dlatego nie mogę tutaj zarzucić nic skalowalności, bo fajnie się grało we dwóch, fajnie się grało w cztery osoby, mimo że w tę grę nie graliśmy, teraz zmyślam oczywiście. To mi osobiście bardziej podobała się rozgrywka na cztery osoby. Było więcej jakiejś takiej rywalizacji i no miałem takie wrażenie, że więcej się dzieje i nie jest tak, że. Bo jak ostatni raz graliśmy, to miałem takie wrażenie, że jak już ty zacząłeś uciekać, bo tu ci poszło, tu ci poszło, tu coś zebrałeś, tu coś zebrałeś, to ja już tak w pewnym momencie miałem wrażenie, że cię nie dogonię i to się spełniło. Nie wiem, może po prostu miałem pecha, a jednak podczas tamtej rozgrywki, okej, był taki moment, gdzie Radek tak zdawało się, że ucieka, ale gdzieś mam wrażenie, że było to bardziej zrównoważone, że jest więcej osób, które zbierają te towary z tej mapy, tutaj wykorzystują, więc jakoś tak mi się na więcej osób grało lepiej, ale to jest tylko moje zdanie, nie wiem.
Znaczy nie, ja się mogę z tym zgodzić, że na więcej osób jest lepiej, bo tak jak mówisz, dokładnie to, co powiedziałeś, rywalizacja i jest tego więcej, no bo wtedy wiadomo, kto pierwszy przekroczy tam jakieś pole, nagle nie ścigasz się z jedną osobą, która może przekroczyć to pole, tylko ścigasz się z trzema osobami. Wiadomo, że jest wtedy ciekawiej. Też się dyskutuje, też się rozmawia, też się z siebie nabija, no to wiadomo, to zawsze jest ciekawiej w tym sensie. Więc moim zdaniem tak, lepiej się gra przy czterech, ale przy dwóch moim zdaniem i tak ta gra bardzo dobrze działa, że to nie jest tak, że wiesz, że na przykład bym na grę dla dwóch graczy bym obniżył ocenę o jeden, nie, więc, ale tak, ale zgodzę się, że faktycznie przy czterech graczach jest nieco lepiej.
Tak. A nie, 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 to zdecydowanie nie.
W ogóle mi się to podoba, bo w naszej stałej grupie testowej jest Piotrek, którego pozdrawiamy, no, albo ja pozdrawiam.
Nie. Żartuję, pozdrawiam też.
<laughs> Piotrek to jest gościu, który bardzo lubi grę typu Neuroshima Hex, Cry Havoc, takie gry strategiczne z negatywną interakcją, z kombinowaniem i tak dalej. Nie pałał nigdy specjalnie miłością do Eurosucharów.
Mhm.
Zagrał w to. Następnego dnia chyba do mnie zadzwonił, żebym w ogóle, wiesz, żebym pożyczył najeźdźców z północy. On <laughs> specjalnie przyjechał do mnie po nich. Pożyczyłem mu, potem się go pytałem, jak mu się podobają. Mówi, że nie, fajnie, fajnie, ale Orlean lepszy. Nie? Więc ja mówię, zrobiliśmy z gościa Eurosucharowca, <laughs> podejrzewam. I naprawdę ta gra jakby nie... Jakby to powiedzieć, jeszcze Ola i Patryk, też nasi znajomi, których pozdrawiamy, też to grali, też się w tej grze zakochali. Więc jakby no, ta gra nie pudłuje jeszcze. Z nikim z naszego grona ta gra nie spudłowała.
No nie.
Więc naprawdę nie wiem, czy coś jeszcze można do tej gry dodać. Mi się ta gra naprawdę bardzo, bardzo podoba. Mogłaby dla mnie mieć trochę więcej tego klimatu. Ja tu naprawdę widzę tylko elementy przesuwające się po planszy i tak dalej. Troszkę tego klimatu mogło być może dla mnie więcej, ale nie wiem, czy to jest właściwy przytyk dla gier euro. Więc
No.
po prostu bardzo dobra, solidna rozgrywka i dużo, dużo kombinowania. Jaką ocenę byś dał? Chyba że jeszcze chcesz coś dodać.
Nie, nie. Tak naprawdę już chyba nie. Wiesz co, no... Gra mi się podoba, fajnie mi się grało, wykonanie mi się podoba, są to jakieś tam drobne rzeczy. No, nie wiem, nie jest ta gra dla mnie żadną jakąś wielką rewolucją, więc to nie jest tak, że ona mi się śni po nocach i tam po prostu budzę się w nocy i o, chciałbym pograć w Orlean, dzwonię do Kaczmara, tam Kaczmar, przyjeżdżaj.
No, przestań już dzwonić swoją drogą. <laughs>
Sorry. No tak, dzwoniłem. Nie, żartuję. Dlatego też, ponieważ to chyba w jakiś sposób, no bo tu same superlatywy, a ocena będzie 7. <laughs> Nie, żartuję.
7? <laughs> Jezu, 3, tak na wyrost.
3. Ja jej daję solidne 8.
Bardzo solidne 8.
Mhm.
Naprawdę. Ja jej z kolei daję 9 na 10. Mówię, jestem zachwycony tą grą. Owszem, nie jest to może tak jak niektóre euro, którym daliśmy dychę na tym kanale, ale w gatunku zdecydowanie jedna z lepszych, zdecydowanie perełka, jeśli o mnie chodzi i w kolekcji zostanie i mam nadzieję będziemy do niej raz na jakiś czas wracać.
No to wiesz, ja zadzwonię, nie?
Jak do tych innych gier. Tak, spoko, dzwoń. I tyle, więc od Magota 8, ode mnie 9, już mówiłem, nie uśredniamy już na tym kanale, więc po prostu dwie oceny. Czy coś jeszcze masz na do widzenia, powiedzenia naszym widzom?
Jak zwykle zapraszamy Was do...
A poczekaj, no to tak, to nie, to jeszcze dzięki wydawnictwu Baldar za przesłanie nam gry do recenzji.
No bo zapytałeś, czy to coś ten...
Nie.
Do widzów mam do powiedzenia.
<laughs> To cię zmyliłem. Nie wiem, czy to wytnę teraz, czy nie. <laughs>
<laughs>
Więc jeszcze raz dziękujemy wydawnictwu Baldar za przekazanie nam gry do recenzji. Wam dziękujemy za oglądanie i
Tradycyjnie.
chcielibyśmy Was zaprosić do...
Nie, nie chcielibyśmy. Zapraszamy Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim
Zapraszamy Was do oglądania i do grania. Dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!